Cześć, siemano, hej, cześć, siemano, z tej strony Cazum 510. Dzisiaj zagramy sobie w takie te, w kapsle, ale nie będziemy grać kapslami, tylko będziemy tak sobie.
Trykać palcami.
No, dokładnie.
Ja jestem Laura, jestem jego pomocniczką, zawsze nagrywałam Minecrafta nawet. Teraz nagrywa moja młodsza siostra. Dobra, to co, zaczynamy?
Dobra, to ja jestem Lewandowski, a ty?
Ja jestem Neymar.
Okej. 3, 4. Obrona.
Piłka nam wypadła.
O! A! Ole obrona. Bum. Czekajcie, bo nam. Oj.
Czekajcie, bo mi bramka wyszła.
Czekaj, czekaj. O, dawaj.
Ale co Michę? Nie Michę, no zrobić trzy razy ciasto się zrobi.
O! O! A!
Jej! Mam jeden. I co?
1, 0.
Piłka teraz.
Chcesz coś powiedzieć?
Tak, że już mam 1-0.
Mhm. Tutaj mogę tucnąć?
O! A widać?
Znowu nam wypadła piłka.
Dobra, wiesz, bo nie widać, nie?
1, 1. A! Ale obrona teraz super.
Ała!
To jest nagrywa, ja nie narzekaj. Oliwier, a można tak?
A, dobra.
Tak jest lepiej nawet, nie?
Można. No, przynajmniej nie bolą palce.
Jej!
Ja
2-1!
Ale nie, gramy po jednym ruchu.
tylko na dopędzę, nie?
Mój ruch. Gol! 2-2. A! O. Znowu piłka nam wypadła.
Przepraszam.
O, o. Ej, masz tylko